Siema wszystkim, Let's Play, rozumiecie, Battlefield trzy z Tomekanem.
Gonimy. Siema.
To jest mapka Wake. <laughs>
<laughs>
Tak, jest godzina dwudziesta trzecia, nagrywamy Let's Playa, ja pierdolę.
Amfibia jedzie, jedzie!
Co? Czekaj, czekaj.
I wjechała.
Co ci jedzie?
Wow, padłem.
Sperma śledziem? Nie. <laughs> No raczej ej, tak jest. Albo nie wiem w sumie. Nie wiem, nie wącham, nie próbuję.
Czekaj.
Na co kurwa? Na zbawienie jutro walentynki.
Wow, trzech w bunkrze, bunkrze, bunkrze.
A ty już w swojej ręce e, kupiłeś rękawiczkę? Bo ona tak o ciebie dba.
Eee, ale ty jest w tej, w drugiej drużynie.
No i wali mnie to. Wow! Robocik! Wypierdalaj. No to przyjdź do mnie. Od kiedy to kurwa pies do budy wchodzi? Co ja dupczę? Od kiedy to buda do psa przychodzi?
To się się pieprzy.
No dupce, bez sensu. Wow! No i co to? The Doctor. Rr, rr, rr. Dobra, ja przyjdę do ciebie, poczekaj, nie denerwuj się. Będzie dobrze. Rozumisz? Yy, no. To tak. Drużynka. Yy, Gdzie ty jesteś? Zmiana zespołu? Albo jesteś już u mnie? Tomcio! Nie, tam jesteś. Zmiana zespołu. Tak!
Dobra, dobra.
No. I gdzie jesteś? Charlie, Delta.
Ja jestem w...
Gdzie jest?
nie wiem jakim, ale pełny jest team. Wyjdę i zaraz zmienię jak dednę.
<gasps> No, tylko że mój też jest kurwa pełny.
Yy.
Powiedz mi, na chuj tyś drużynę zmienił?
Ja nic nie zmieniałem.
Nie?
To się samo zmieniło. A, Amtrak.
A ja po prostu...
Amtrak.
Po prostu kurwa nie mogę przejść. Chuj. Dobra, pobawimy się snajperką. Tak jak w poprzednim. <laughs> Kurwa. <laughs> Czuję wenę, czuję wenę. Czekaj, tu damy dwójnóg, bo stabilność to podstawa. Wróć, wróć.
Yeah.
Wejdź do akcji. Magnum, dobra. Na dobry początek dnia. Czekaj, jak się latało mawem?
Co się robi?
A, on po prostu się zablokował.
Jak się rzucało łomem?
Nie. Dobra.
Co, co, co? Jak się rzucało łomem?
Czekaj, mawem można zabijać ludzi, nie? O, wroga pelotka.
Od kiedy?
E, kto mnie namierzył?
Nie da się.
Nie ma on jakieś pociski tam małe.
Jakieś przyciski? <laughs> Chyba nie od tego.
No nie wiem, kurwa, czego to jest, w dupie to mam. Gucio mi coś kiedyś gadał.
A, zabił mnie snajper.
A to może ja byłem?
Zży...
Ty.
Nie, jakiś Zrzysztof.
A no wiem, przecież ja do nikogo nie strzelałem. <laughs>
Chłe, chłe.
Ta właśnie, kurde. No nie, no zapomniałbym, miałem pozdrowić Oskara. Oskar E. Oskara, Oski kropka P L. Gra na Xboxie wiernie w Battlefielda. Ogląda moje let's playe. No.
A.
I jeszcze jeden, i jeszcze raz. Sto lat, sto lat, niech żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, niech żyje nam. A kto to mekan, kurwa?
A, kurde, to ty.
To ja, to ja, nie żyjesz tam, tralalala.
Ojej, oj. Magnuma, kurde.
Kurde, nie umiałem kolesia z noża wziąć. Ale ła-, ładny, ładny będzie let's play, ładny, już mi się podoba. Andrzeju, rozumiesz? Tutaj sobie wskoczymy i hop, hyc. Wow, wow, wow. Ale mnie w dupę.
Hop, hyc, hop, benz. Ojejku, ale wy wszystkie punkty już przejmujecie, to jest niemożliwe.
Co? To jest, rozumiesz, malyxy. I tego nie ogarniesz. Malyxy troluje. Nawet Moskita. Chociaż Moskit zabija ma Maleksego. Aaaa! Skarcha! Skarcha.
Szczególnie w tym.
Chuj przez C. Nie, przez samo H. No, słucham cię.
Volkswagenie.
Szczególnie w moim golfiku. I tego Moskitowi nie wybaczę.
Tak.
I czekam na odszkodowanie. <gasps> Helka, Helka, Helka. A, mam Helkę! Aaaa! Kurwa. Czekaj, ja umiem latać Helką? E, nie.
Nie.
<laughs> Dobra.
O kurde, ale ich tu doszło. Ale ich tu przyszło. Za dużo. Ale jestem pierwszy.
Aha. Czekaj, czekaj.
To jest fajna mapka, tylko o tyle głupio,
Ała! To mnie!
Że tu jest strasznie mało kamp.
Ktoś mnie tam, kurde, w dupę pod...
I większość da się słyszy.
No ała, no! To jest chamskie!
To cię bije.
The Doctor! The Doctor! Przez... Sorry. Do, D... Doct... zero R. Tak. Tak, dokładnie on.
Nie, jak ja tego nie lubię w B F-ie, to są takie lagi, że się chowasz za osłonę i, i giniesz.
Czego? A cię... No giniesz i... No nie! On był mój! Ty gnoju! Aaaa! Ała. No i cię jeszcze cofa trochę, nie?
No.
No. To jest, to jest zaleta twojego zjebanego neta.
Jakiego neta, kurde? dwadzieścia siedem pingu.
No ale chuj mnie z tym pingu, ty powinieneś mieć kurwa pingu dziesięć.
Ty masz sto dwadzieścia chwilę miałeś.
Nie, no dobra, nie. Serio? A, bo ja...
Ej, sto dwadzieścia ci się zdało do trzydzieści.
Bo ja mam Wi-Fi, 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 kolego.
A.
I to takie neostradowe.
A, no neostradowe to się dziwię.
Jestem dzieckiem Neo. Lubię ssać pałę.
Jak miałem neostradowe przez okres yy, remontu, to nie umiałem grać.
Saguaguen dwa cztery zero osiem sześć zero. Zapierdolę cię, gnoju. Z R P G mnie ściągnął przez ścianę. Czaisz go?
Lol.
No. A, Helka! A, wsiadł mi gnój. No leć już. Chcę sobie postrzelać. Król Julian będzie zły. A, ja się boję. <laughs> Ale fajnie. <laughs> Dobra.
Koksimy, koksimy.
No co ty kurwa odpierdalasz, Andrzeju? Ty chcesz mi z tej...
Gdzie? Na czym?
On z tej helki mi chce chyba kurwa wyskoczyć.
Aha. Ty lecisz tą helką?
No geniusz!
What the fuck?
Geniuszu! Kurwa, co za...
Co byście zrobili?
Nie wiem, on tą helką wjebał się do wody. Ja tylko, ja tylko na Gunnera leciałem.
Widziałem właśnie.
No jasne. No nie, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj. No nie strzelaj, głupku jeden. No, dziękuję. No kur... No ja pierdolę, mówię, nie strzelaj!
Dziękuję.
Let's playa nie da nakręcić. Eee, zabiję cię za to, gnoju. Masz kosę, masz kosę, masz kosę, gnoju. Zobaczysz. Eee, czekaj. Co by tu sobie wziąć? A, P dziewięćdziesiąt. Hop, hyc, respa lecimy, wyjebiemy to Mekanowi w ryj. Za co? Za to.
Eee, tam nie jest tak źle.
Ła!
O, no i znowu padam na ziemię, jestem za skałą i mnie Abram zabija.
No nie! No nie, to było głupie.
O.
To było głupie.
Jedzie, jedzie!
Co jedzie?
Jedzie czołg!
Co to jest czołg?
Amfibia.
He?
Jedzie czołg, to jeszcze amfibia jedzie.
A. Wiem co to. Siedzę w tym.
A, dobra, dzięki za wiadomość.
A i ty teraz kurwa we mnie sobie strzelasz, tak?
Fuck. Nie. Olszaka jakiegoś zabiłem.
What's up? O kurwa zabity. A eka, a eka, a eka. Pojebany let's play, kurwa. Co my tu mamy? Wow! No czemu ja ich nie ściągam? Wow! Siema.
Zabiłem dwóch, padłem. Zabiłem snajper.
Zabiłem jednego, wróciłem się i kampię. Hmm. Podobnie brzmi.
Kampysz, kampysz.
E, tak. Lubię sobie kampić.
Następnym razem będę lepiej.
Nie lubię kamperów, ale lubię kampić. Rozumiesz?
No, tak lubi każdy.
Eee. Kisić ogóra! <laughs> No bo kto nie, no bo kto nie lubi kiszonych ogórów, no.
Eee, D Z. Z pozdrowieniami do D Z.
Z pozdrowieniami dla D Z.
Jeśli by kiedyś, jeśli by kiedyś oglądał tego live'a, znaczy live'a, nie live'a, filmik.
Tak. Let's playa, let's playa, czy to tak kurwa trudno skumać?
Nagranie.
Let's play Battlefield trzy.
Live.
trzy, nie free, tylko trzy. Bo play for free to sobie możesz, wiesz, w dupę i na anala.
For free? Nie wiem, co ci da for free.
Ła! Nie wiem, kurwa.
O, Jeep, Jeep! I mi zabił.
Czemu Jeep? Chyba jeb, jeb, jeb.
<laughs> Jeb, jeb, jeb.
Jeb jedzie, jeb jedzie. Tak obstawiam, że to ty, Tomekan.
Nie, ja padłem.
Nie. Ej, zero procent, kurwa no. Dobra. Zakampimy się.
Leci helka i tego nie ogarniesz.
W dupie mam tą helkę, kurwa.
No jakbym chciał, ten czołga z noża rozpierdolił. No ale wyszedł mi ten, yy, wyszedł mi ten, yy, no, kombos od Chucka Norrisa i nie mam pełnej many.
<laughs>
No. Czekaj. Przele-, przelecę tutaj, oblecę tutaj.
Nie przeleć tam kogo.
Yy, nie, nie, nie. To tylko ty przelatujesz ludzi helką. Co to kurwa za... Ciulas na tym dachu kampił. Arturek! <laughs> Arturek, kurwa. A ty chuj. Co tu mamy? O, ciało Arturka. Leży sobie na dachu. On już ogóra nie pokisi. Ła!
O.
Arturek, Arturek. Nasrał babci w kapturek! <laughs> Kurwa, kto tu strzela, ja pierdolę. Nie. Jaki mam dzisiaj, kurwa, humor. No wracam, no. O kurwa, nie zdążę.
O, tu jakieś kolesie na skałkach padli i mnie zabili, i zabili innego, i i i i i.
I mógłbyś się ogarnąć, bo pierdolisz bez sensu.
No wow. <laughs>
What up? Na hardcora.
Co to było?
<laughs> Zobaczysz w filmiku. Lecę sobie, lecę. Jakim rzecz... No szkur... Play P L cztery F C. F C? Fight Club? Nie. Infertru... Infetrus. Aha, sorry. Żeby nie było. dwanaście siedem, ludzie złoci. A! Nie, ja już do tej helki tam kurwa nie wsiadam. Bo jak ja widzę, jak oni tym latają, to pożal się. O, potwierdzam. Arturek znowu padł! Uhuhu. Ja też lepiej padnę, bo kurwa, ej. <laughs> Lecimy, lecimy, lecimy! Wstawaj! Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj przed siebie!
Chomika zabiłem!
Do boju, chomik!
<laughs> Chomika zabiłem, ej.
Ej, dobra. Aaaa! Zastchep, A! Boże, nie mogli sobie normalnych ników wymyśleć. Zastchep, kurwa mać.
Zakrętas?
Co?
A, zabił mnie Krzysztof. Krzy, Krzy, Krzysztof.
Ale nie, serio stary. Ja to czytam tak, jak oni to piszą, a ty sobie teraz jaja robisz. Dual, Dual Shock zero dwa.
A, daj tam.
Lubię cię, koleś, bo się zrespię na tobie, wiesz?
Jak on się nazywa?
Ale kurwa, ale chujowy resp.
Elnin Jaden Acho.
Hamza, Hamza.
<laughs>
Aaaa!
Hamza cigaret pauza.
Wstawaj! I z powrotem. <laughs> Hamza, Hamza, cigarety pauza, ja? Co jest, kurwa?
Yeah.
Ale laga miałem.
Czołg!
Ale laga miałem. Yeah. Arturek na dachu kampi! Nie, nie, to Mike. Mike? Mike Hawk. O, myślałem, myślałem, że Candice.
Mike?
Candice'a bym oszczędził, no.
Candy to jest taki cukierek chyba.
Ale Candice, Mike Candice. Nie wiesz, kto to jest? Just give me one night in Ibiza.
Piosenkarz?
<laughs>
Aha.
Yeah. O kurwa, pelota. Aaaa, pelota! Masz zgiety w dupę. Dziękuję. Za długo przebywałem na terenie. Pech! Tak, nazwali to pechem. Eee, głupi dead.
A, a Hilles, A, mnie zabił.
Ale zabiłem. Dual shock. Respię się na tobie. Dobrze. Dobrze. Wstawaj, kurwa, i do boju.
Yeah, Johnny Tesla, zabiłem Teslę. Nie będzie, nie będzie już tam jakiś tam...
Tesla. Nie będzie cewki, kurwa, nie będzie cewki.
Nie będzie cewki. Czy co tam Tesla wymyślił?
Merlin. <laughs> No cewkę wymyślił, on, on praktycznie wszystko wymyślił, ale mu zajebali. W sensie projekty, nie że mu. Bo to był też taki dosyć pakier. Ja to bym się, ja to bym się y, mu nie postawił, bo jak on by cię kopnął, to ino roz. Znaczy w sensie prądem.
Aha. No ja. Taką cewka Tesli to...
O, znowu Majka. No, hopie, tysiąc volt cię przydupi od dupy strony, rozumiesz? No to niemiło musi być. No chyba, że od razu dochodzisz, no to inna sprawa. <laughs>
Wiesz, że my tak przez cały la, ten live, nie live, kurde, let's play. Dupimy bez sensu?
No. No i chuj. Ale jest ciekawie. <laughs>
<laughs>
Patrz, a ten czołg mnie nie widzi. No nie, teraz mnie zobaczy. Tu i tu. Nie ma mnie tu już. Aaaa! No nie. Ja tak sądzę, że bym musiał... E, pierwszy raz widzę to. Ten nieśmiertelnik taki ładny, złoty. Chyba chcę go. Ja go chyba chcę. Nie, ja chcę ten nieśmiertelnik. Koleś, musisz dostać kosę. Sorry. Dobra. Lecimy!
Oła, kartacze.
No, jo, koleś z A K S siedemdziesiąt cztery U mnie zabił. Z czego ja zacząłem pierwszy strzelać.
P dziewięćdziesiąt!
Bardzo interesujące.
Rządzi!
Tak, jeszcze jest A ten A C U, czy jako tam ten kamuflaż cały. U C P.
Ach, zabrakło ammo, zabrakło ammo. Ale tyle ich tam wyjebałem.
To ty byłeś... A to ty byłeś ten wsparciem.
Skypan. Tak!
Aha.
Wjebałem się w was tam.
Prawie się zabiłem.
dwudziestu na jedenastu mam. Tomekan, kurwa, nie no, rozumiesz. No prawie mnie zabiłeś, ale nie dałeś nagrady. Jesteś żałosny. Przyznaj to. No kurwa, gdzie ja mam się zrespić, co? Gdzie mam się kurwa zrespić? Nikogo nie ma. Nikogo, e, czekaj, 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 czekaj. Opcje. Dźwięk.
A, P dziewięćdziesiąt.
No jest dobrze.
Ein in ja den acho.
<laughs> Widzisz? I kurwa, bądź mądry i czytaj te niki.
<laughs>
No kurwa, gdzie on jedzie? Wyjedź mi kurwa na ląd. Chyba nie będę tu pływał. Siapoku jeden.
A, prawie trzeciego, kurde, Drexa. A.
Durexa? <laughs>
<laughs> Durex. Oj, ty, ty, oj, ty, brzydki.
Mike Hawk znowu.
Brzyda, luty. Wow, czołg. Czupson.
Czub, Czubekson?
A, Viper. Tomekan Macro Hacks. <laughs> Bot. <laughs> Czytaj.
Nie wiem, nie czytam, po, poczytam na filmiku.
<laughs>
Ale malyxy to chyba też dzisiaj ma jakieś kurwa aima dwadzieścia cztery na dwanaście.
Tomekan Macro Hacks. <laughs> Nie no, ci ludzie są. Ja kocham.
Czekaj, czekaj.
Jak ja kocham, jak ktoś podejrzewa mnie o cheaty. A tak nie jest. Aż zaszczyt, że tak powiem. dziewięć ticketów. Trzeba to wygrać.
<laughs> Nie, gdzie ja się zrespiłem przez przypadek. <laughs> Nie, jak ja to napisałem, kurwa? Citeze, ty jeden, ty.
O, DualShock.
Czytaj, co ludzie piszą. <laughs>
<laughs> Ty, ty, ty.
No i koniec! Ja!
A, ale piękna runda.
Mm, przegraliśmy. Piękna runda.
Jakie staty? Kurde, drugi. Niewiele brakło, bym był pierwszy.
Aaaa! dwadzieścia cztery na trzynaście. Jestem zajebisty. Jeszcze zobaczymy, co dostałem.
czterdzieści cztery, dwadzieścia jeden.
Medyk. Plus tysiąc dziewięćset dziewiętnaście. Mech. Wsparcie. Zwiadowca. Śmigłowiec. Z tym śmigłowcem to były niespodzianki, to w ogóle kurwa.
Teraz śmigło to kurde.
Ten koleś jak... Jezu, ten koleś jak on się wyjebał, to... No Boże, jak tak można? Ale kurwa mówiłem, nie strzelaj. No mówiłem. No musiałeś we mnie strzelać, jak ja w wodzie płynę.
Tak. To był zaszczyt.
Zaszczyt zginąć z mojej ręki. Znaczy nie, z twojej.
To co, za zakończamy?
Ja bym zakończył.
No, steknie na dzisiaj, bo trzeba iść spać.
Tak, hej, cześć i czołem. Na razie wszystkim.
Na razie. Do następnego.
Na razie. Do następnego let's playa. Rozumiecie? Też Battlefielda trzy. Też taki jajcarski będzie. Na razie.